Beata Zduńczyk, ING Życie. ING Życie od wielu lat wspiera akcje, które mają na celu edukację, budowanie świadomości ubezpieczeniowej w społeczeństwie polskim. Polacy są niedoubezpieczeni. Mimo że 95% z nas uważa się za ludzi odpowiedzialnych, a ponad 80% uważa, że ludzie odpowiedzialni powinni posiadać ubezpieczenie na życie, to tylko co piąty zdecydował się rzeczywiście objąć ochroną ubezpieczeniową swoją rodzinę, czyli wykupić polisę ubezpieczeniową. Tym razem mówimy o tym w trochę taki niekonwencjonalny sposób. Postanowiliśmy wyjść z tą informacją w przestrzeń publiczną. Postawiliśmy na Długim Targu 200 manekinów. Większość z nich jest koloru szarego i one to właśnie symbolizują tych nieubezpieczonych. Tylko co piąty jest pomarańczowy, czyli to ten, który zdecydował się na zabezpieczenie swojego życia, na wykupienie polisy na życie. Do naszej akcji zaprosiliśmy znanych i lubianych. Tutaj w Gdańsku jest to pani Dorota Zawadzka oraz pani Łucja Sokołowska. Poprosiliśmy ich o pomalowanie manekinów. Chcemy, żeby dzięki temu powstały takie odpowiedzialne dzieła sztuki, które będą zlicytowane w Muzeum Narodowym w Warszawie 25 listopada. Manekiny te będą wystawione na aukcję przez Fundację Ogród Nadziei, która to zajmuje się chorymi na raka. I mamy nadzieję, że jak najwięcej z nich zostanie sprzedanych za jak najwięcej pieniędzy po to, żeby wesprzeć ten szczytny cel.
No i bardzo dobrze. Z przodu wyglądają jak Kochanie, zawsze coś wymyślisz.
Sama ja nie wiem.
Dobrze jest.
Artist? Artist. Give me a look. Słyszysz? No jeszcze jak się uśmiechnęła, zanim zrobili nasze teraz.
Działalność, we wszystkim, co robię, żeby było to sensowne i odpowiedzialne. Dziękuję ślicznie.
Serca czy niebieskie serca?
Ono patrzy duszą.
Niebieskie, jako duszą. Niebieskie serca, prawda? No widzisz, my kobiety.
Oczy.
Teraz możesz mi podnieść okulary do góry, bo ja nie widzę ostrości. Do góry, do góry, do góry. Ona ma oczy tu, prawda?
Nie patrzę się w ogóle na
Może tak. To jest Gabrysia. Gabrysia jest manekinem dziecka, które w ramach projektu ING i Fundacji Ogród Nadziei będzie wspomagała konto tej fundacji. Fundacja jest pomocowa, to jest Gabrysia jest przeznaczona na cel charytatywny, zostanie sprzedana. Gdyby ktoś z Państwa chciał kupić, ja również będę licytować. To jest świetny pomysł. Pomaganie przez zabawę, pomaganie przez pokazanie siebie z innej strony. Ja nie jestem co prawda artystką plastyki i nie mam zdolności plastycznych, co na Gabrysi widać. Ale dobrze się bawiłam, myślę, że to jest świetny pomysł. To jest tyle fantastycznych manekinów stworzonych przez fantastycznych ludzi, że jak już chyba w listopadzie będzie aukcja w Muzeum Narodowym w Warszawie, zapraszam, żeby Państwo zasilili Fundację Ogród Nadziei. To jest fundacja onkologiczna.
A czy z drugiej strony ubezpieczania się, czy pani jest osobą odpowiedzialną, bo taka jest cel akcji.
Znaczy, wydaje mi się, że jestem osobą ubezpieczoną. Wydaje mi się, że jestem osobą <laughs> odpowiedzialną oczywiście. Tak się postrzegam i uważam, że każdy z nas powinien myśleć o swojej przyszłości, o tym, żeby nie zostawić naszych bliskich bez wsparcia, chociażby z naszej polisy na życie na przykład. Życie jest tak kruche, nie znamy dnia ani godziny. W każdej chwili może się skończyć, lampka zgaśnie, świeczka zostanie zdmuchnięta i tyle nas widzieli. I myślę sobie, że taka odpowiedzialność za tych, którzy po nas zostają, Jest również bardzo ważna w tej akcji. Świadomość nasza dotycząca ubezpieczeń jest niewielka. Myślę, że należałoby się dowiedzieć więcej.
Dziękuję.
Cześć.
Akcja spodobała mi się, ponieważ właściwie bawiąc się mogę jednocześnie komuś pomóc, ponieważ będą licytowane nasze prace. Poza tym porusza kwestię odpowiedzialności. Ja uważam, że jesteśmy wszyscy odpowiedzialni za swoje życie, no i za swoich bliskich, więc warto się zastanowić nad tym, czy ubezpieczać się, czy nie, bo jesteśmy kruchymi istotami, które nie znają dnia i godziny, a warto mieć w razie czego jakieś zaplecze. Poza tym podoba mi się idea, że manekiny zostaną licytowane, a cele przeznaczone na cel charytatywny i też mogę się przyłożyć do pomocy komuś. Manekin przedstawia system czakr, czyli różne poziomy energetyczne. Zaczyna się od najniższych jakby potrzeb materialnych, czysto związanych z jedzeniem, z prokreacją. Później przechodzi bardziej na poziomy duchowe. Zielona czakra serca łączy poziom fizyczny z poziomem mentalnym. No i jak jest wszystko ładnie rozwinięte i połączona energia ładnie płynie wzdłuż kręgosłupa do góry, łączy się przez serce i przechodzi do najwyższych partii, czyli do głowy i stamtąd wymyka się już.
Albo rozwija.
Albo rozwija.
Dobrze.